Wyborcza w formie. Albo wpuścimy świeżą krew z Afryki, albo Europa będzie wielkim muzeum dla bogatych Chińczyków. Niestety chyba Wyborcza nie spodziewała się reakcji internautów, bo po kilku godzinach artykuł znikł z ich strony internetowej. A szkoda. W Amsterdamie od ósmego grudnia maksymalna prędkość po mieście będzie wynosić trzydzieści kilometrów na godzinę. Do tej pory wynosiła, tak jak u nas, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Co sądzicie o takim pomyśle? I na przykład jakby w Warszawie wprowadzić takie ograniczenie. Nietypowe zdjęcie zrobił policyjny fotoradar. Za kierownicą auta pędzącego z nadmierną prędkością był pies. Mam nadzieję, że chociaż był trzeźwy. Po tym jak został wystawiony list gończy za Stuartem B, pseudonim Stu, został on dzisiaj zatrzymany przez brytyjskich policjantów. Polska przekazała Ukrainie partię naprawionych czołgów Leopard dwa, które od razu trafią na front. Krzysztof Stanowski złożył wypowiedzenie w kanale sportowym. Od dłuższego czasu w przestrzeni publicznej pojawiały się domysły dotyczące mojego odejścia z kanału sportowego, a od miesiąca, gdy usunąłem kanał sportowy z opisów w swoich mediach społecznościowych, temat stał się głośny. Dzisiaj złożyłem wypowiedzenie, co oznacza, że mam obowiązek świadczenia pracy przez kolejne trzy miesiące, do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, chyba że strony ustalą inaczej. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy tworzyli ze mną ten ekscytujący projekt. Przede wszystkim dziękuję widzom, z którymi spędziłem ostatnie blisko cztery lata, czy też rozmawiając podczas programów, czy też czytając wasze komentarze. Fajnie było i może jeszcze będzie. Ja osobiście oglądałem tylko kanał sportowy, gdy były jakieś ciekawe osoby i te rozmowy przeprowadzał Krzysztof Stanowski. Potrafił to zawsze robić w taki sposób, że niejednokrotnie rozmowa dwuipółgodzinna była dla mnie czymś naprawdę przyjemnym do wysłuchania. Panu Krzysztofowi życzę samych sukcesów i czekam na jakieś nowe projekty z jego osobą. Doradca gospodarczy Merkel mówi wprost, po wygaszeniu atomu Niemcy nie miały wyboru i musiały postawić na gaz z Rosji. Dodaje jednak, że taka polityka dała R F N dziesięć lat nieprzerwanego wzrostu. Podkreśla również, że Rosja uchodziła za wiarygodnego dostawcę. Erdogan powiedział, że nie ma usprawiedliwienia dla masakry w Gazie. Odcięcie prądu, wody, paliwa i żywności dwóm milionom mieszkańców Gazy jest nieludzkie i nie ma na to pozwolenia w prawach wojennych. W Gazie nie ma wody, nie ma chleba, nie ma żywności. Jest to sprzeczne z powszechną deklaracją praw człowieka. Gdzie jest Zachód? Jakie środki podjął do tej pory? Żadnych. W przeciwieństwie do organizacji, frakcji, państwa mają obowiązek szanować prawa wojenne i prawa człowieka.